Rybki drogie, jesteście jak zwykle na końcu, ale wam to chyba nie przeszkadza tak bardzo, bo jesteście przyzwyczajeni do tego. Macie styczność z kimś, kto dużo trzymał materii i dużo robił i może jest gdzieś przed wami, ale widzicie, widzicie, że ten ktoś, nawet może jeżeli był przed wami, a wy jesteście gdzieś jakby na końcu, to ten ktoś, ktoś zrobił coś, coś nie tak z materią. I teraz ta materia jest gdzieś powykręcana. Jakby ten ktoś zgubił się w lesie i wy znajdujecie tego kogoś w tym lesie, ten ktoś jakby jest, był gdzieś jakby na szlaku przed wami, ale wy do niego przyszliście, mówicie zaraz, a gdzie są twoje buty? Także się spieszył, żeś zgubił buty. Czy ja mam z tobą poszukać tych butów? I możecie iść poszukać tych butów. I niektórzy mogą się dziwić, jak można zgubić buty w lesie? I okazuje się, że można. Okazuje się nagle, że można zgubić wszystko. Cokolwiek byłoby materialne, można zgubić. I ten ktoś szedł do przodu i zgubił coś, co może ludzi zdziwić. No ale zdziwił. I możecie iść i wrócić z tym kimś na tę ścieżkę i powiedzieć, dobra, na mnie się możesz oprzeć, ja ci pomogę poszukać. Ja wiem, jak to jest coś zgubić. Ja to rozumiem, mi to się zdarza. Hmm? Jakie będą jeszcze związane emocje z tym wasze? Takie, które gdzieś, gdzieś jakby umykają. Możecie czuć się związani z tym kimś, ale związani w pewnego rodzaju bezsilności i mieć poczucie, że wy jesteście związani trochę dla tego kogoś, nawet jeżeli ten ktoś nie wiąże się z wami. Czuje, czujecie, jakbyście mieli związane ręce, a ten ktoś, jak się czuje? Grubo, moi drodzy. Nienawistny, wrogi, mściwy, złośliwy. Bardzo silne emocje ten ktoś przeżywa, moi drodzy, z kim jesteście związani w jakimś sensie. Ten ktoś, komu pomagacie znaleźć buty. Pomagacie komuś tak, żeby mógł ten ktoś lepiej iść na swojej ścieżce, żeby nie kaleczył swoich stóp albo żeby mu te stopy nie marzły.
I może huczeć w świecie, że to jest coś nie tak, coś... Ktoś może mówić, że to jest źle osądzone, że to jest nierozsądne. Może tak huczyć w świecie. To nie jest w ogóle rozsądne. Ale co można by było wam poradzić w czerwcu odnośnie wszystkiego? Jedną radę. Jedną, jedną. I nie wiem, czy to będzie dotyczyło bezpośrednio tej sytuacji, a nawet nie wiem. I ktoś wam może powiedzieć, nie wiem, czy to dotyczy tej sytuacji. Nie wiem, czy to w tym momencie tę sprawę rozwiąże. Ale czuję, że za jakiś czas będzie można do tego tematu podejść. Moi drodzy, jest tu paź pentakli. Jest tu ktoś, kto jest bosy, kto ma coś materialnego w sobie. I nie jest tak jak wcześniej. Pogubiony w lesie, zgubiony gdzieś w świecie materii, w swoich działaniach materialnych. Tu jest ktoś, kto do materii podchodzi dużo delikatniej, jakby z uczuciem, ze świeżością. Podchodzi do materii jak do czegoś naprawdę nowego, świeżego i pięknego, a nie jak do czegoś twardego, to, co trzeba z wysiłkiem nieść. Ktoś podchodzi do materii tak, jakby był naprawdę mały. Jakby był dużo mniejszy niż jest. Jakby przypominał jakiegoś malutkiego skrzata czy, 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 czy wróżkę latającą po tym lesie. I ktoś może po prostu o tym mówić, a wy możecie po prostu o tym słuchać albo utożsamiać się z tą postacią. I to może być niezależne od waszych pytań, od waszych odpowiedzi, stać się osobną historią. I na tę historię możecie trochę czekać, moi drodzy, bo wy chcecie tego posłuchać. Chcecie wejść w ten magiczny świat, który jest jednak trochę światem materialnym, ale jest to dużo piękniejsza materia niż ta, którą spotkaliście gdzieś na początku. To jest taka materia, która pachnie.
która ma kolor, którą można komuś przekazać w darze wtedy, kiedy ma urodziny, kiedy ktoś świętuje. To jest taka materia, która może być wyrazem uczucia w podarunku.